Gościem Informacji Sport jest nowy trener siatkarzy Indykpolu A Z S Krzysztof Stelmach. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Panie trenerze, wybór na Olsztyn padł. Ciężka to była decyzja?
Nie, nie była to ciężka decyzja, bo e, ja chciałem wrócić po roku przerwy i jeżeli była taka możliwość, to bardzo chętnie się widziałem właśnie w, w najwyższej e, klasie rozgrywek w Polsce. Dostałem propozycję bycia trenerem A Z S Indykpolu e, Olsztyn, także bardzo to chętnie przyjąłem i długo się nie namyślałem.
I nie ma co się oszukiwać, w Olsztynie zespół jest budowany znowu od nowa i nazwisko Stelmach może przyciągnąć pewnych zawodników do klubu.
Z tym przyciąganiem zawodników na nazwiska to, to, to różnie to bywa. Ja bym powiedział, że co innego przyciąga zawodników, zawodników do klubów, ale no bardzo bym się cieszył, jakby zawodnicy patrzyli na, na moją osobę jako trenera w tym klubie i ich decyzja by była spowodowana moją, moją osobą. Rozmowy są z zawodnikami. Z tymi zawodnikami, z którymi rozmawiałem, wszyscy wyrażają, większość wyraża akces, żeby rozmawiać i, i żeby w przyszłości byli zawodnikami tego klubu.
No właśnie, Maciek Dobrowolski kontrakt już z zespołem podpisał. Sami zawodnicy też nie ukrywają, że, że rozmawiają z Olsztynem, czy to Michał Bąkiewicz, czy, czy, czy też Rafał Buszek. Oni chcą grać tutaj, wiadomo, że potrzebne są, jest porozumienie pomiędzy klubami, też potrzebne jest, są środki finansowe, ale patrząc czysto teoretycznie, ci zawodnicy no, mogą zapewnić naprawdę wysoki poziom drużynie.
No to powiem tak, no my staramy się rozmawiać z zawodnikami, którzy będą kompetentni na, do stopnia, do, do klasy tego, co, tej drużyny i tego, co mamy wykonać w tym sezonie. Tak jak wcześniej już na konferencji powiedziałem, no nie wymagajcie Państwo od nas i od e, zarządu klubu, żeby sprowadzali zawodników naprawdę z, na, z wielkimi e, nazwiskami i w cudzysłowie te gwiazdy, bo na to nas nie stać, nie stać, ale sądzę, że jak nam się uda to, co mamy sobie tam, e, za, co mamy zaplanowane w głowie czy na kartce ci zawodnicy, to będzie naprawdę, sądzę, że będzie fajna drużyna.
Jakieś cele sobie stawiać, czy najpierw trzeba poznać skład, no bo gorzej już być nie może, patrząc na, na poprzednie lata.
E, powiem tak, e, cele są postawione, cele są postawione przed, e, przed, przed skompletowaniem składu, bo to były rozmowy, faktycznie nikt nie chce grać o dziesiąte miejsce tutaj, tylko przynajmniej chcemy wejść do tego play-offu na początku. I to są cele postawione bez wiedzy, jacy zawodnicy będą grali. Ale właśnie teraz budujemy tą drużynę, patrząc na nasz budżet, na nasz cel, żeby, żeby zbudować taką drużynę, żeby ona właśnie udźwignęła ten ten ciężar, udźwignęła i zdobyła ten cel, <laughs> jakim jest gra w play-offie. A potem zobaczymy. Różnie może być.
Trzymamy za słowo. Gościem Informacji Sport był trener Indykpolu A Z S Krzysztof Stelmach.